Dzień dobry. Z góry przepraszam za odgłosy z ulicy, przejeżdżające samochody i być może szczekające psy. <laughs> Słuchajcie, chcę Wam opowiedzieć o tej jabłoni, korzystając z tego, że ona jeszcze kwitnie. To jest rajska jabłoń. Ma przepiękne różowo-czerwone kwiaty. Liście zielono-czerwone takie. Dorasta do sześciu do ośmiu metrów. Jest całkowicie mrozoodporna. Nie wymaga y, zbytnio nawożenia, żadnych szczególnych warunków uprawy. Wszystkie gałązki są po prostu oblepione kwiatami. Słyszycie to brzęczenie pszczół? Jest ich tu setki. Kwitnie około dwóch tygodni. Jak widzicie, jeszcze są pączki gdzieniegdzie. Jeszcze nie rozwinięte. Jest piękną ozdobą ogrodów. Na tle zieleni wygląda cudownie. Tu jest jedna, tu jest druga, jeszcze w kilku miejscach mamy też. Nie wiem, czy będziecie widzieć pod słońce ten kolor. Jesienią tworzy takie małe czerwone jabłuszka do dwóch centymetrów. W smaku są cierpkie, nadają się jedynie do kandyzowania. Zostawiamy je dla ptaków. Przepięknie wygląda o tej porze roku. Cudowna. Ten, kto ma ogród, polecam mu zakup takiego drzewka. Jest piękną ozdobą. Kochani, do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.